Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Auto Krytyk. Motoryzacyjnie pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów, wspierających, chociaż tych wspierających nie ma za dużo. Zachęcam do komentowania, udostępniania filmów, dodawania opinii na Google o kanale Auto Krytyk i usługach moich. Link w opisie, jak także w komentarzu. Dzisiaj taki kolejny odcinek ze sprawdzania auta przed kupnem. Tutaj gdzieś na pograniczu Śląska, Małopolski, bliżej Krakowa. Myślę, że dosyć ciekawy odcinek odnośnie sprawdzania auta przed kupnem. Tutaj był Fiat pięćset dwa tysiące, dwa tysiące trzynasty rok bodajże, z tego co kojarzę. Jeszcze sobie tutaj sprawdzę, ale, ale coś koło tego, dwa tysiące trzynasty, czternasty bodajże. Tutaj, tutaj na pewno tak, dwa trzynasty. dwa trzynasty rok, silnik tam był jeden dwa, ten podstawowy, ośmiozaworowy, sześćdziesiąt dziewięć koni. Dlaczego to <laughs> nagrywam? Bo jest to kolejny przykład niestety cofki licznika, cofki przebiegu. Tutaj ten samochód był właściwie sprawdzany przed kupnem, ale tak naprawdę właściwie po kupnie, dlatego że osoba, osoba już go zakupiła, ale finalnie wyszło tak, że ten samochód był sprawdzany tak jakby to samo było wszystko sprawdzane co przed kupnem. Związane to było z tym, że tam, że tam wyszła przy diagnostyce komputerowej najpierw zaświeciły się kontrolki jakieś w bliskim czasie po zakupie i ta osoba, pani podjechała do mnie, powiedzmy, na diagnostykę komputerową auta. Tam był problem znany z tych silników, bodajże z katalizatorem i z sondami lambda. Świecił się check engine, tam najprawdopodobniej też była potrzeba, jest potrzeba wymiany, dalszego diagnozowania, obserwowania oczywiście tego auta, ale najprawdopodobniej katalizator już klęknął. Sonda lambda to wyłapuje po prostu i druga i zapala oczywiście kontrolkę check engine. Przy okazji tam właśnie zacząłem to auto, później zostało też zlecone dalsze sprawdzenie tego samochodu i to było takie sprawdzenie auta przed kupnem, po kupnie.
<laughs> Oczywiście tutaj ja polecam tylko sprawdzenie, sprawdzenie auta przed kupnem. Po kupnie to już możemy tylko, zostaje nam sąd, gdzieś tam prawnik, adwokat, sprawy ciągnące się latami często, branie rzeczoznawców sądowych, płacenie za te opinie i tak dalej, i tak dalej. I efekt może być różny. Przy tanich autach nie wiem, czy to jest opłacalne w ogóle, bo te koszty mogą sięgnąć kilka, kilkanaście tysięcy złotych nawet spokojnie, a nie mamy gwarancji do końca, że odzyskamy później te pieniądze tak naprawdę. No i co tutaj wyszło? No auto na liczniku miało, z tego co pamiętam, trochę ponad sto tysięcy, sto dziesięć czy sto dwadzieścia, a w rzeczywistości yy, nie będę tutaj podawał, nawet nie wiem, czy na kanale jest, jest akurat ten model, ale ja już nie nagrywam filmów, jak sprawdzić przebieg, dlatego że z tych filmów często korzystają niestety niecne osoby, oszuści, którzy chcą klientów wprowadzać też w błąd i cofać te liczniki. Także po odczytaniu z jednego z modułów, o tak to powiem, okazało się, że auto ma ponad dwieście tysięcy i jest to też przebieg zaniżony, bo w tych modułach tak naprawdę on często e, zaniża ten przebieg, czyli to znaczy na przykład jeżeli mamy przebieg sto trzydzieści tysięcy, to często tam na przykład będzie się pojawiać sto dwadzieścia, bo jest to wyliczane też na, na trochę innej zasadzie. Gdzieś tam jakieś rozbieżności są kilku, kilkunastu tysięcy kilometrów mogą być w zależności od marki, modelu, co zaznaczam, rocznika. W różnych autach, markach różnie to wygląda. Czasami są dane się pokrywają często, a czasami się nie pokrywają. No i przebieg ponad dwieście tysięcy, czyli spokojnie była cofka gdzieś zrobiona o sto tysięcy najprawdopodobniej. Powiem szczerze, po wnętrzu nie widać tego, najprawdopodobniej auto gdzieś ktoś być może szanował ten samochód. Dobrze wyczyszczone zostało też na pewno przed sprzedażą. Gdzieś tam zostało, być może też nie było zużyte jak na swój przebieg. Często takie auta się zdarzają, że samochód jest w dużo lepszym stanie niż to wynika z, z wartości na liczniku. Tutaj auto nie miało tam jakichś szkód specjalnych, było tam malowane z tego co kojarzę błotnik przedni lewy.
Jakaś tam cieniowanie też drzwi. Tutaj szyby wszystkie oryginalne były, czyli auto tam nie miało jakichś szkód specjalnych, specjalnie dużych. Zderzak chyba też przedni był wymieniany przy tej stłuczce. Także tak to wyglądało. Jakieś tam wycieki oleju też drobne były z silnika, jak to w Fiatach. Ale tutaj ważniejszą rzeczą oczywiście jest ten przebieg. No i o co tu w tym chodzi? Praktycznie po kupnie nie jesteśmy w stanie wygrać takiej sprawy. To znaczy ze mną się kontaktowało kiedyś w ciągu tych lat ostatnich parę osób odnośnie, że właśnie kupiło takie samochody z cofniętym licznikiem, tak jak tutaj ten Fiat pięćset. No o co w tym chodzi? Chodzi o to, że w sądzie, jeżeli sprawa będzie, to nawet raz, że nie znajdziemy rzeczoznawcy, który e, odczyta. Ja miałem taką, taki przypadek nawet, że gość e, pisał do mnie właśnie, że gdzieś tam ta sprawa w sądzie była, rzeczoznawca tam napisał, że nie jest w stanie odczytać, potwierdzić w ogóle przebiegu, ani oni w A S O też nie są w stanie odczytać przebiegu, bo się nie da, a w rzeczywistości ten przebieg dało się odczytać, ale ja oczywiście nie, nie jestem jakimś tam rzeczoznawcą sądowym, e, także tutaj e, najprawdopodobniej te sprawy są przegrane ogólnie, dlatego że w innej sprawie, z tego co pamiętam, jak osoba pisała, to zaś sąd szukał tam poprzednich właścicieli, jakiegoś handlarzy, właścicieli w Niemczech, nie mógł się skontaktować, nie ma tłumaczy, nie ma, nie ma jednostki, nie mogli dotrzeć w ogóle do tych osób. Ta sprawa się też ciągła latami i finalnie guzik z tego i tak wyszło. Także ogólnie te sprawy z przebiegami. Druga rzecz, trzecie, w innym przypadku to też było sprawa przegrana z tego względu, że ten, co sprzedawał, jakiś handlarz czy komis, stwierdził, że ktoś po prostu zamontował moduł, nie wiem, tam układu kierowniczego, czy inny moduł elektroniczny, gdzie jest przebieg przechowywany, na przykład po prostu zmienił moduł z auta używanego, bo się popsuł, no i ten przebieg został odczytany po prostu z tego modułu <laughs> gdzieś, także to są ogólnie sprawy według mnie nie do wygrania. Może jak się tam trafi gdzieś tam na jakiś ciąg dowodowy, że tutaj będziemy, będziemy mieli jakieś tam dowody, powiedzmy faktury, kopie faktur, że ktoś tam kupił, ale zazwyczaj na tych fakturach oczywiście sprzedażowych gdzieś, gdzie handlarze komisji, tam żadnego przebiegu nie ma, bo oni dobrze wiedzą o tym, że później mogło, ty, mogło to być jako dowód. Oczywiście ja mówię o, nie o fakturach dla klienta, że tam wpisuję, tylko o fakturach gdzieś tam pośrednich, nie? Czyli że gdzieś tam odkupują za granicą ten samochód, czy mają jeszcze kopie, kopie faktur poprzednich właścicieli, nie? Zazwyczaj tam na tych fakturach nie ma żadnego przebiegu tak naprawdę.
No cóż, no to jest dla właścicielki tylko informacja. Oczywiście zaraz ten, co sprzedający, nie wiem, czy ona się tam kontaktowała, bo ja już nie mam informacji, jakieś szczątkowe informacje. Nawet jeżeli poinformowała chyba tego gościa tam, no to nie wiem, jak to się tam zakończyło. Aczkolwiek, tak jak powiedziałem, ja tym osobom kupującym od razu mówię też, że takie sprawy w sądach zazwyczaj są przegrane i to szkoda pieniędzy w ogóle, jak nie ma dowodów czysto na białym, czyli jakiś, tak jak mówię, kopii faktur czy nagrań, że handlarz zapewnia, że to ma taki przebieg, to teoretycznie możemy udowodnić później, że jako zawodowy sprzedawca może ponosić odpowiedzialność za takie, chociaż coraz więcej już nagrywałem o protokołach sprzedaży, coraz więcej tych, finalnie w tych protokołach piszę, że auto jest szrotem i może mieć przebieg cofnięty i tak dalej, i tak dalej, i oni nie biorą odpowiedzialności, także takie protokoły też dostajecie, jak kupujecie samochód używany często. To jest to informacji, to jest taka nauczka tak naprawdę przy takim samochodzie też, że co dalej z cofaniem liczników, czy to zostało, no i jak zostało ukrócone, jak dalej to jest tak naprawdę. Także tutaj myślę, że nic się, nic się nie zmieniło praktycznie, szczególnie w autach sprowadzanych, gdzieś tam auta krajowe oczywiście mają tą dokumentację i takie przebiegi yy, ciężej jest ukryć, bo gdzieś tam samochód był na przeglądach, czy, ale dla chcącego nic trudnego, także może na bieżąco cofać licznik, także tutaj warto sprawdzać auta przed kupnem, a nie po kupnie, żeby się nie zdziwić, a niestety większość sprawdza, jak się lampki zaświecą, już nawet podczas podróży powrotnej od sprzedającego. Coraz więcej takich przypadków jest, że ktoś kupił auto, najczęściej w soboty, w niedzielę takie osoby gdzieś tam dzwonią na weekend właśnie z diagnostyką komputerową, że zaświeciła im się lampka i, i tak dalej. Dodatkowo ludzie oszczędzają, zaoszczędzi tam kilkaset złotych. Ostatnio też coraz więcej jest fejkowych zamówień związanych gdzieś tam z konkurencją, która działa tutaj na terenie, gdzieś ktoś tam dzwoni, bo on chce szybko, szybko sprawdzić samochód, już, na już, na dzisiaj najlepiej. Po czym jak mówię, że płatność, proszę przesłać maila, płatność przed kupnem, blikiem, przelewem ekspresowym, przed sprawdzeniem auta oczywiście, to nagle kontakt się urywa, nikt się już nie kontaktuje albo się wystraszył ceny, a ceny są takie jak w sieciówkach, w sieciowych tych firmach sprawdzających auta, a jakość mojego sprawdzania jest nieporównywalna do, do gdzieś tam przypadkowych osób.
które się tym zajmują. Także tutaj na pewno warto na to zwrócić uwagę, że taki samochód, tak jak tutaj nawet mały Fiat pięćset, nawet w takim samochodzie są kombinacje z licznikiem, a co dopiero gdzieś tam w autach dużo droższych. Ta dokumentacja też często jest dziwna przebiegu w różnych samochodach, na to warto zwrócić uwagę. I odnośnie też przebiegów, czy gdzieś tam można, ja już takich filmów, chociaż takich filmów też mógłbym nagrać, jak sprawdzić przebieg gdzieś tam w jakimś aucie, ale nie nagrywam, dlatego że to też jest, tak jak powiedziałem na początku, informacja dla sprzedających, dla handlarzy, dla oszustów, którzy chcą oszukać kupujących, którzy będą wiedzieć, gdzie, gdzie ten przebieg sprawdzić albo gdzie cofnąć. O. Zdarzają się też wpadki, może to na inny gdzieś tam odcinek, chociaż ja o cofaniu już tam nagrywałem, że na przykład gdzieś tam leży jakaś kartka ze starego wymiany oleju, gdzie, gdzie widać na przykład, że przebieg jest dwieście tysięcy większy niż, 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 niż auto ma w ogłoszeniu, które jest sprzedawane. Także uważajcie, tutaj mały samochód, a też cofka zrobiona o sto tysięcy i takie sprawy są praktycznie nie do wygrania albo ciężko, ciężkie do wygrania, stracicie następne pieniądze, kilka, kilkanaście tysięcy na adwokatów, na ekspertyzy, na rzeczoznawców, a w rzeczywistości się okaże później, że handlarz czy sprzedający powie, że a on o tym nie wiedział na przykład, albo to cofnął poprzedni właściciel, a poprzedniego właściciela sąd nie jest w stanie namierzyć i nie pamięta, nie wie, nie, nie orientuje się, zarobiony jest. <laughs> Także sprawdzajcie auta przed kupnem, a nie po kupnie. Pozdrawiam, to by było na tyle w takim odcinku dłuższym. Dziękuję za uwagę, subskrybujcie kanał Auto Krytyk. Łapka w górę. Yy, możecie dodać także opinię na Google, yy, zarówno o kanale, jak i usługach. Także pozdrawiam, do usłyszenia do następnego odcinka.